Niech jest i niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, Maryja zawsze dziewica i Święty Krzyż. Jak zawsze od modlitwy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, który oświecasz serca i umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, aby ta nauka była dla nas pożytkiem doczesnym i wiecznym, przez Chrystusa Pana naszego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Witajcie, witajcie wszyscy, kochane duszyczki. Dzisiaj nagrywam tak na bieżąco taki filmik. Byłem na zakupach w Sanoku i powiem wam, muszę to nagrać, poprosić was. Proszę was z całego serca o modlitwę za dwóch panów, bo byłem w sklepie, wychodzę ze sklepu w Sanoku. Podchodzi do mnie dwóch takich panów zagubionych, widać, że mają problemy z alkoholem i tak dalej. Poprosili o pieniądze, ja im nie chciałem dać. Szczerość za szczerość powiedzieliśmy, mówię, ja wam na picie nie dam, mogę wam dać jedzenie, mogę wam dać kupić to, co chcecie do jedzenia, nie ma problemu. Nakarmię, napoję, co chcecie, ale na wódkę wam nie dam. No i coś tam, że nie, nie, nie i powiem wam, słuchajcie, sytuację jeszcze. Wczoraj się modliłem i mnie Duch Święty zapytał, czy ja się wstydzę krzyża i różańca. Mówię, że nie. Czy jestem w stanie gotowy nosić właśnie różaniec tak na zewnątrz? Ja mówię, no pewnie, że tak, zawsze i na zawsze. I dzisiaj, od dzisiaj rano noszę, czy od wczoraj tego momentu cały czas, to jest mój oręż po prostu, to jest ta siła, to jest ta duchowa ochrona. I to jest moja broń, w cudzysłowie. No i zacząłem od wczoraj to nosić. I wyobraźcie sobie, że ten pan, wczoraj zacząłem to tak z tym chodzić, z różańcem, tak, świętym na zewnątrz. I dopiero ten pan, jeden z nich mógł go zauważyć. Gdyby miał schowany tutaj pod koszulką, to by mógłby nie widzieć. A że go wyciągnąłem i pojechałem, a w ogóle nie miałem tam pojechać tak w ogóle na marginesie, ale coś mnie tknęło, jedź i zrób tam te zakupy. No dobrze, to tam zrobiłem w Sanoku to, co potrzebowałem. I ten pan mnie zapytał, jeden z nich, a jest pan wierzącym katolikiem? Mówię, tak. A czy się pan pomodli z nami? Ja, jak masz ochotę, ile chcesz. I słuchajcie, zmówiliśmy Ojcze Nasz, Zdrowaś Mario, Duchu Święty, zaczęliśmy się modlić, ci ludzie zaczęli płakać. Robiliśmy to na parkingu, przed sklepem, chwyciliśmy się za ręce, ludzie patrzyli, a my na głos, Ojcze Nasz, Zdrowaś Maryjo i Duchu Święty. Na głos. Powiem wam tak, w ogóle widziałem w tych oczach, w tych ludziach zagubionych ogromny duchowy potencjał. Naprawdę. Widziałem w tych ludziach taki duchowy potencjał, że aż mnie to tknęło. To doświadczenie żywe było niesamowite, a w jednym z nich, możecie się śmiać albo nie, Widziałem głowę Jezusa Chrystusa jako króla, taki postać króla. Ale tak mnie to dotknęło, że się patrzyłem i widziałem głowę króla, dosłownie Jezusa Chrystusa. Pomimo tego, że ten pan, że ten człowiek był podpity, czy w takim zagubieniu i tak dalej, że pachniał jak pachniał, to nie ma żadnego znaczenia. W ogóle na to nie patrzyłem, jak oni wyglądają. Dlatego widzicie, my nie możemy patrzeć tymi oczami. My musimy patrzeć tymi oczami. Sercem musimy patrzeć. Dostrzegłem naprawdę postać, głowę Jezusa Chrystusa, ale jako króla. Po prostu łzy mi poleciały i to było niesamowite. To było niesamowite doświadczenie. Nie mogliśmy się w ogóle, że tak powiem, rozstać. Chwyciliśmy się znowu za ręce w trójkę i jeszcze raz, Ojcze nasz, zdrowaś Mario, Duchu Święty. I potem znowu rozmowa, opowiadali mi swoje historie, wysłuchaliśmy się nawzajem i tak dalej. Dobrze, ja im opowiadałem swoją drogę i tak dalej. Numer im dałem, jakby chcieli, żeby zadzwonili, żebyśmy się wspólnie pomodlili. Dlatego tak poczułem, że dzisiaj poproszę was, obojętnie ktokolwiek, nawet jedno serce, jeżeli macie ochotę, wolę, proszę was o modlitwę za tych dwóch panów. Bardzo was proszę, siostry i bracia, pomódlcie się za nich. Oni naprawdę tego potrzebują. Naprawdę tego potrzebują modlitwy. My wszyscy tego potrzebujemy. Naprawdę potrzebujemy krzyża. I z tą właśnie prośbą chciałem nagrać ten właśnie filmik, aby im pomóc tak na żywo, tak, że to było dzisiaj, tak, że to jest taka sprawa bieżąca, że tak powiem. Bo każdy z nas potrzebuje tego uzdrowienia duchowego, mniej, bardziej, bo to jest tak, że człowiek, ja kiedyś sam chlałem przez pół roku, tankowałem, wiem czym to jest, w ogóle dużo w życiu świństw, grzechów narobiłem, także znam to świństwa. Teraz się brzydzę tego, a fuj. Po namaszczeniu Duchem Świętym przez Maryję po prostu brzydzę się tego wszystkiego, naprawdę mam takie obrzydzenie do tego wszystkiego, że to się w głowie nie mieści. I to jest tak, że kiedyś śmiałem się, powiem wam, z pijaków, tak, czy z tego, czy z tamtego, ale zrozumiałem, że to jest tak, że Pan Bóg trzyma, ktoś, kto nie pije, czy jak nie pijecie, to macie, wszystko są łaski Ducha Świętego, to Pan Bóg trzyma na taką duszą rękę. To jest łaska Boża. Ja się śmiałem z pijaków takich, tak, taki synek jesteś mocny? Tak, jesteś mocny. <laughs> Bóg Ojciec Wszechmogący zabrał mi tą łaskę. Słuchajcie, ja leżałem po rowach, nogi mi na ulicy leżały i tak dalej, bimber robiłem i tak chlałem na umór, dzwoniłem po kolegach, czy kto przyjedzie i się ze mną po prostu zachleje do upadłego. Tak było. I widzicie, co Pan Bóg zrobił? Pokazał mi, że bez Jego miłosierdzia, bez Jego woli, bez Jego łask jestem jak marny proch. Jestem słaby. Nic nie mogę zrobić. Dlatego wiem, że my bez Bożych łask nic nie możemy zrobić. Dlatego wiem, że my bez Boga, bez Ducha Świętego, bez Jezusa Chrystusa z prochu powstaliśmy i w proch się obrócimy. Słuchajcie, taka to jest siła.
Tak to po prostu wygląda. Cieszę się, że mogłem wam to w ogóle, cieszę się, że chociaż parę osób Pan Bóg kieruje. Wiem, że to Duch Święty kieruje każdego z was i na ten filmik, i na każdy inny, i na każdą waszą drogę. I to jest piękne. Ja to wszystko Duchowi Świętemu oddaję. Wszystko, wszystko dałem cały czas Jezusowi Chrystusowi. I wam polecam. I jeszcze raz proszę, duszyczki kochane, pomódlcie się dzisiaj za tych dwóch panów zagubionych w Sanoku, bo oni naprawdę potrzebują modlitwy, potrzebują łaski Ducha Świętego, potrzebują Maryi, potrzebują świętej rodziny. Ja nic nie mogę. Oprócz modlitwy nic nie jesteśmy w stanie więcej zrobić. Tak to wygląda. Na końcu i tak im pomogłem finansowo, powiem wam, bo tak to poczułem. Ale to z natchnienia, mówię wam, nie z żadnego, ale dosłownie dotknęło mnie i powiedziałem tak, wiecie co, chcieli 3 złote. I tak mnie natchnęło, spojrzałem, po prostu z natchnienia. Macie 20 złotych, ale to nie ode mnie. To jest od świętej rodziny. Co z tym zrobicie? Wy macie wolną wolę, bracia. Wy możecie sami dobrowolnie zwrócić się, bo macie wolną wolę. I to od was dużo też zależy. Czy będziecie trzymać się modlitwy, czy będziecie trwać w modlitwie i o nią walczyć, bracia. Jeden ma na imię Jacek, drugi ma na imię Daniel. Jak będziecie się modlić, pamiętajcie, pan Jacek i pan Daniel. <laughs> I im dałem 20 złotych, a to od Boga, nie ode mnie. Oby wam to pomogło. Może ta ulga, która wam pomoże, może wtedy modlitwa do was dotrze, ta siła duchowa i wam pomoże. A i z góry wam dziękuję za każdą waszą modlitwę, nawet każde myślenie, intencję chociaż dobrą o pana Jacka i pana Daniela spod sklepu w Sanoku. Także dziękuję ślicznie i słuchajcie, odważnie, krzyż, oręż, <laughs> tu zawsze na wierzchu, głowa do góry. Jezus Chrystus jest naszym Panem. Jezus Chrystus jest najpotężniejszy. Jezus Chrystus jest jedyną drogą. Jezus Chrystus jest jedyną prawdą. Jezus Chrystus jest jedynym zbawieniem. Chrystus Pan, Święta Rodzina, jak zawsze oddaję was w ręce Jezusa Chrystusa, całej świętej rodziny, zawsze i na zawsze. Bo tylko ta duchowa siła, tylko świętość, tylko ta moc twórcza, sprawcza może wam pomóc. Pamiętajcie, żadne cienie, żaden człowiek, to są prochy, pył. Pomimo ile tam modlitwy i tak dalej, to też jest ważne. Ale świętość, Duch Święty, niechaj stąpi i nam pomoże i naprawia i porządkuje Jezus Chrystus. Pamiętajcie o tym, z czego czerpać, ze świętości, siostry i bracia. Bóg zapłać, zostańcie z Bogiem, szczęść Boże.